Prawej stronie przy głowie. Ale podniesienie, bo później dowodzi osoba, która jest tutaj, w tym miejscu, bo ona widzi, co się dzieje z resztą. Czyli wstajemy, zaczynamy od głowy, zawsze głowa idzie pierwsza w górę.
Okej.
Ok, na twoje hasło.
Trzy, cztery.
Stabilnie równo. Ta osoba jest za niska i ta, więc najlepiej by było, postawmy, gdybym ja był po tamtej stronie. Będzie zdecydowanie lepiej, będziemy wzrostem równi mniej więcej, tak?
Tu Ania, Ania, koniec tutaj.
Chodźcie tu, no właśnie.
Hmm?
Na twoje trzy.
Trzy, raz, dwa, trzy.
Równo. Okej, no i idziemy. Idziemy sobie.
<laughs> Idźcie sobie.
A my łapiemy na szpaka i łapiemy nogi.
Pierwsze ćwiczenie, które zrobimy.
To będzie puszczenie głowy.
Zawij nogi, zawij nogi, zawij nogi mocno, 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 mocno. To będzie przejście przez przeszkodę. Nie tak mocno. Jest przeszkoda, przez którą musimy przejść. W górę serca. Stop. Trzymacie?
Tak.
Przechodzimy przez przeszkodę.
Dołem.
Dookoła, dookoła.
Dobra.
Jak się załamie, to może być problem, że spadnie na dół, tak?
Aha.
Idziemy, hop. Dobra. Przez przeszkodę.
Tamtej?
Lekki przekręt.
Hop, idziemy. Jasne? Tam.
Tą drogą?
Szkoda, że ja się tam nie położyłem.
No.
O nie!
Dobra, kładziemy na trzy. Pierwsze nogi. No.
Ono. Trzy.
Ja widzę trzy.
No właśnie.
No miał być trzy, ty, prowadzący.
Nogi miały iść, no ale dobra.
Ale ty miałeś mówić trzy.
Raz, dwa, trzy nogi, żeby wstać.
Dobra, wstawaj.
Fajnie było. Parę.